Witam, to wasz prezydent R P o nas w studio dziś gorąco w dzisiejszych wiadomościach. Ludzie sprzedający rzodkiewki chcą pozwać hodowców, o cytuję, nasze rzodkiewki mają spatrzony charakter, koniec cytatu. Choć dla nas rzodkiewki są normalne, miejmy nadzieję, że rzodkiewki nie odczują przez to czegoś niemiłego. Z naszych badań wynika, że większość ludzi udaje się do psychologa, ale nie wiemy, w czym im to pomaga. W okolicach miasteczka Psiska pięciu mieszkańców wypiło za dużo mleczka w proszku, przez co nawet wycie psa ich nie obudziło. Podobno w Kansas pewien facet zderzył się samochodami z jakąś kobietą, a na stole operacyjnym źle ich postrzywali. W zeszłym roku ludzie pobili rekord w grze na chlany na maksa a pijan i kierowcy sami się dziwią, jak udawało im się parkować w tak dziwnych miejscach. Smerfy ogłosiły, że wysadzą lasy, dzieci przyjmują tę wiadomość ze spokojem. Nasi hipisi splajtowali, więc zaczęli protestować w ramach własnego zakresu. W tym roku dzieci zaczęły dorastać szybciej. Uwaga, prosimy nie opuszczać domów na zewnątrz, panoszy się bestia. Podobno ze są ich troje zmienił wizerunek. Koniec wiadomości.